Jakie witraże. Jakbym znajdował się w normalnej kaplicy. Widzicie to?
Siema.
Siema, witajcie na następnej wyprawie. Dzisiaj odwiedzimy ogromną szkołę katolicką.
Powiedzieć ogromna to jest mało. Tutaj jechaliśmy jakieś dwie trzy godziny. Jak wjechaliśmy do miejscowości, to ona górowała nad całym miasteczkiem. Także to, co mi się lubią najbardziej, tu jest dużo sprzętu, dużo ciekawych rzeczy. Zapraszamy.
Lecimy, szkoda czasu.
W ogóle przygotowując się właśnie do materiału o tej włoskiej szkole, e, czytaliśmy właśnie, o, pierwsza godzina, e, o tej włoskiej szkole szukaliśmy materiałów o tym i dowiedzieliśmy się, że jest połączona e, z kościołem pewnym, można powiedzieć z takim salezjańską katedrą. I przez to, że ten budynek był opuszczony przez ponad trzydzieści lat, tutaj były naprawdę grube, grube imprezy, dużo osób tutaj przyjeżdżało. Od lipca tego roku, od lipca tego roku właśnie nie do końca można wchodzić, a tam chyba Konrad właśnie spotkał jakąś grupę urbexowiczów, bo jest powitanie po angielsku.
Miejsce Mistrzostwo Świata, no coś tak ogromnego. Ogólnie jest to szkoła muzyczna, do tego z połączeniem z klasztorem, ogólnie klasztorem Salezjanów. O, a tam jakaś ekipa urbexowa. Ola!
Ta szkoła jest ogromna, a czas nas jak zwykle goni. Przy okazji tu jest, nie wiem czy słyszeliście to gwizdnięcie, to jest ekipa Włochów, która tutaj zwiedza z psem.
Również urbexowiczów, więc serdecznie witamy.
Pozdrawiamy, jeżeli oglądacie jakimś cudem.
<laughs> Pozdrawiamy. Tak.
A my mamy tutaj do zwiedzenia osiem pięter, metrów kwadratowych jest chyba wszystkie.
Miliard.
Wszystkie, cały wszechświat.
Tak jest.
Więc to, co robimy, jak jest duży teren, czyli Konrad idzie w prawo, ja w lewo.
I spotykamy się tutaj za czterdzieści pięć minut.
No.
Więc chodźcie, będzie ciekawie.
Elo. A, ty tam idziesz.
Zobaczcie, jaka ogromna sala. To jakiś teatr. Teraz chodzimy po rzędach, gdzie siedzieli ludzie, czekając na wystąpienie. A za chwilę będzie gwóźdź programu wieczoru, gwiazda, mianowicie ja. Zobaczcie, budka suflera. Tutaj sobie się wbijał, wbite, że miał mięciutko. Tutaj pewnie był taki kołnierz, żeby nikogo nikt nie widział. No i cóż, tutaj sobie grali w teatrze katolickim. Jasełka bardzo możliwe. Cała sala jak była. No to ile tutaj mogło się ze sto osób na miękko zmieścić. Więc w sumie wszyscy uczniowie, no i to ma osiem pięter. To chyba jedna ósma tych uczniów. Ale naprawdę, rzeczywiście jest to ogromne.
Dobra, jak postanowiliśmy, tak zrobiliśmy. Konrad poleciał już w tamtą stronę, mimo że myślałem, że będzie leciał gdzieś tam. E, więc nic pozostało mi nic innego, jak wejść po schodach i zwiedzać następne piętra. E, tutaj w tym momencie, w którym jesteśmy, to jest takie boisko, które sobie kojarzyliśmy z niektórych for. O, słoneczko przygrzało. Z niektórych for.
e, które przypominało, tak jak ludzie mówili, takie typowe amerykańskie boisko, wiecie, e, kosze e, do koszykówki, boisko, tego typu rzeczy. Jest na otwartej przestrzeni, także tutaj się pokręcę jeszcze chwilę, pójdę na wyższe piętra i postaram się znaleźć jakieś ciekawe rzeczy. A według zdjęć jest sporo tego dobrego.
Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie, sale wykładowe, ale w takim miejscu to ja mógłbym się uczyć. Wszystko jest w bardzo dobrym stanie. A tutaj gdzieś jakaś rzeczka musi płynąć. O, tylko tak. Tam na dole płynie rzeczka. Wszystko powyrzucane. No na pewno to w latach sześćdziesiątych zostało to wybudowane, w osiemdziesiątym pierwszym zbankrutowało to, sprzedali to w dziewięćdziesiątym piątym albo siódmym kategorycznie zostało to zamknięte, ten cały obiekt, i od tamtej pory niszczeje, więc ona, ta szkoła była zamknięta jedenaście lat przed moimi urodzinami, więc naprawdę dawno temu.
Wow, ale butelek po winie jest. Tylko większość jest pewnie pusta. No na pewno jest większość pustych. Ale i tak, fajne znalezisko. Tylko ciekawe, czy one były pełne i zostały opróżnione? Czy po prostu ktoś tutaj parzył wino z, z tych studentów i to są butelki, które miały być kiedyś, kiedyś na wykorzystanie. Jeżeli ktoś kiedyś był we Włoszech i pił takie wino, to już przynajmniej wie, skąd ono pochodziło.
Już niestety nie sale wykładowe, ale tyle ile tutaj jest jeszcze piórniki jakieś, kredki, już puste. Jest multum rzeczy, które jeszcze tutaj pozostały. Biorąc pod uwagę, że został ten budynek kategorycznie zamknięty w latach dziewięćdziesiątych, to na jego stan nie jest naprawdę zły. Ilford Photographic Paper. Bardzo możliwe, że tutaj było jakieś studio fotograficzne, powiem wam szczerze. Zobaczcie. No, ciężko będzie cokolwiek zobaczyć na tym, nawet pod światło średnio to wygląda. Widać, że się uczyli. Tutaj mamy jeszcze sprzęt, jakieś roztwory do tego, żeby tworzyć te zdjęcia. Tutaj mamy papier fotograficzny, gąbeczki, różne przyrządy. Tu kiedyś była umywalka, ale już nie ma. Chodźmy dalej. Zobaczcie, jakie cewki bodajże, czy co to jest. Tutaj jeszcze jakiś płyn był. Mistrzostwo świata. Ale tutaj złomiarze u nas z Polski by mieli raj. Tygod-, po tygodniu już ten... Gdyby to było w Polsce, to po tygodniu już by nie wyglądało jak wygląda tutaj po dwudziestu paru latach. Po dwudziestu, po czterdziestu paru latach. Od momentu opuszczenia tego. Chodźmy dalej. Jakie graffiti.
Po prostu coś niebywałego, że taki obiekt może tutaj być. I przede wszystkim te graffiti są naprawdę dobrze wykonane, jeśli widzicie. No tam chyba słyszę Łukasza. Albo swojego brata, który również dzisiaj jest gościnnie z nami i nam pomaga kręcić. Bo obiekt jest naprawdę ogromny. Jak go były do skakania. Już nie pamiętam, jak to się nazywa. Kobyła? Coś cudownego. Jakie witraże. Jakbym znajdował się w normalnej kaplicy. Widzicie to? Praktycznie wszystko zachowane idealnie. A tam organy. Po jednej stronie, po drugiej i na samym środku. O, i jest Łukasz.
Spotkaliśmy się z Konradem.
Byłeś tam?
Wow. O wow. No właśnie spotkałem Konrada przed chwilą, który mówi, że to miejsce jest magiczne. I w tym momencie w stu procentach go rozumiem. Popatrzcie tylko. Ołtarz oczywiście ktoś musiał do, dołożyć swoje trzy grosze, namalować tam graffiti, ale mimo wszystko wszystkie witraże są całe w oknach, ławki są nienaruszone. Naprawdę mega, mega miejsce. No ale czemu zapytacie, czemu w szkole jest coś takiego, no skoro szkoła katolicka, no i jednak musieli się, ci ludzie musieli mieć się gdzie modlić, no. Wiele rzeczy tutaj pozostało, ale jednak widać ślady zniszczeń. W tym miejscu praktycznie ich nie widać i pamiętam, że na którymś z forów znalazłem wytłumaczenie dlatego. Włosi to bardzo religijny naród, nie da się ukryć. I mimo że jest tutaj wielu wandali, oni mimo wszystko bali się Boga i nie ruszali tego miejsca. Jednak symbolika czasem wchodzi ludziom na głowę. Także my zostawmy może to miejsce i chodźmy na górę.
Wie, na wielu forach, bo tak naprawdę szukaliśmy tego miejsca no bardzo długo. Było napisane, że jest to zrujnowane, spalone, ale powiem wam, że w porównaniu z polskimi, można powiedzieć szkołami, które odwiedzamy, bez porównania, widzicie? Normalnie idę rzędem łóżek, które jeszcze mają materace i poduszki. Dla Włochów jest to splądrowane i zniszczone, a dla nas jest takie, że niedługo można by było się tu wprowadzić. Książeczki do nabożeństwa, sklejone ze względu na czas, który tu leży. siedemdziesiąty, siedemdziesiąty piąty tutaj możecie zobaczyć.
Książeczka. Niech leży. Chodźcie dalej. Chodźcie, bo urbex bez kibelka to nie jest urbex. Pisuary. O, no ten kibelek taki smutny. Dziura w ziemi i tyle. Bardzo często coś takiego na Ukrainie można spotkać. Pisuary. No i chodźmy dalej. Choć w takiej sali to ja mógłbym się uczyć, powiem wam szczerze. Tylko najlepiej by było siedzieć przy oknie. I zobaczcie, jaki widok. No wiem, no widok dla mnie, gdzie jestem tutaj półtorej godziny i muszę spadać, jest piękny, niepowtarzalny. Ale osoby, która tutaj pisała kartkóweczki, wyjścióweczki z matematyki, już tak pięknie nie było. Pół biedy, jak się coś potrafiło, gorzej jak człowiek nic nie ogarniał.
Tych dokumentów nie zostało tutaj za wiele. Wiadomo, że tutaj mogła być po prostu klasa muzyczna i to jest pozostałość jednego z podręczników, ale równie dobrze tutaj właśnie młodzi adepci sztuk tajemnych mogli się uczyć również jakiś tam... Mogli się uczyć po prostu muzyki, śpiewania, tego typu rzeczy.
Leżące tak buty, dla mnie to taki trochę symbol przemijania. One miały kiedyś właściciela, leżą na kupie, ileś ich jest tutaj, może nie jest to duża ta kupa tych butów, ale zawsze są. W wielu krajach jest coś takiego, na przykład takich hiszpańskojęzycznych zazwyczaj spotkałem to, że albo wiesza się buty, stare buty na drutach ludzi, którzy zmarli w tych biedniejszych dzielnicach, albo ludzi, którzy po prostu już kupili sobie nowe buty i wieszają je na drutach, na drutach. Ale bardziej to to pierwsze, czyli śmierć, koniec życia, inna droga do niebios, już bez butów. Wolę się nie pokazywać ludziom, dlatego zaraz się stąd zawijam. Bo ktoś mnie zobaczy, to od razu pójdzie, strzeli z ucha i będzie. No w takim obiekcie, wiecie, mamy szansę jeszcze jakoś zniknąć. Mimo wszystko nas szukali, ale oni ten teren bardziej znają niż my, więc byłoby ciężko. Ja nie chciałbym stracić materiału, który tutaj nagraliśmy, bo film z niego powstały. Mam nadzieję, że wam się spodoba i że docenicie to, że przelecieliśmy nie wiem ile, ale ze dwa tysiące kilometrów przejechaliśmy jeszcze do tego tutaj, żeby nagrać to miejsce. Mam nadzieję. A spróbujcie nie docenić. Nie no, oczywiście żartuję, nie musi się wam wszystko podobać. Ważne, żeby krytyka była konstruktywna.
No naprawdę takie artystyczne dusze tutaj się odpalały.
No. Że naprawdę wiele godzin na to niektórzy musieli.
A ty tutaj co już tam instagramujesz?
A tak. Takie foteczki, takie zboczenie. Nie powiem, że zawodowe, <laughs> ale zawsze to jakaś wpadnie, nie? Na naszego, Insta- na naszego Instagrama Urbex History Podłoga Oficjal, więc zapraszamy was tam wszystkich serdecznie.
Dokładnie.
Tutaj Salezjanie sobie jedli, pichcili, no może nie jedli, masz rację, pichcili bardziej.
Pichcili. Chociaż wiesz, jak któryś był bardziej łakomy, to mógł sobie coś tam z garka pod, wiesz, podbierać.
Hej, jakiś kucharz, kucharz na pewno, głodny nie chodzi, pamiętaj.
I patrz, nawet termosik masz tam obok siebie.
No, sądzę, że to nie ich.
A nigdy nic nie wiadomo.
Zamknięte, nie będę tego wyważać. No zresztą w takich salach to jak widać nic nie ma. Kolejne mistrzowskie graffiti. I tutaj jest wyjście na zewnątrz. O, widzicie to. Nie będę mówił, że zapiera dech w piersiach, bo zapiera dech w piersiach. Co tu dużo mówić. Chodźmy dalej.
Jak się zmęczyli pracą, to mogli sobie wyjść na tarasik. A tutaj jeszcze kuchnie, lodówki, łazienki. Dobra, łazienek nie ma, ale wiecie, o co chodzi. Lodówki, zamrażalki, tego typu rzeczy. Subskrypcja. Jedynka to Instagram. Tutaj książka. I tu łapka w górę.
Zobaczcie, co znaleźliśmy. Taką wydawkę, żeby nikt nie musiał tu wchodzić. Zaraz wam objaśnię, jak to działa. Bierzemy sobie taki wolno leżący talerzyk. Kładziemy go. Jest, wyobraźmy sobie, pełny dobrej zupy, żurku na przykład jakiejś. Talerzyk tam pojechał. I w tym momencie ktoś już wziął, ale drugi taki talerzyk ktoś już pewnie zjadł. Więc przesuwamy, przesuwamy, przesuwamy i brudny talerzyk bierzemy i odkładamy na miejsce.
Tak robiłeś ten brudny talerz, że mi prawie rękę urwałeś.
<laughs>
<laughs> Lepiej to wrzucić zdążyłem.
O, to co to?
I, kol I kolejna mega sala.
A to jest stołówka.
No, na sto procent.
Stamtąd brali żarcie i tutaj jedli. Tylko dziwne jest to, że już wiemy, że to pomieszczenie jest stołówką, bo wychodząc z tej stołówki masz od razu... Ty, jak to się nazywało? Bo mam naprawdę zaćmienie. Kobyła?
To jest ten, koń gimnas gimnastyczny.
No ale to koń się nazywało?
Tak, koń gimnastyczny.
No to koń gimnastyczny. No właśnie, bo ja tak rozkminiałem, tak trochę głupio. Czyli od razu ze stołówki mogli pójść i poćwiczyć.
To teraz śladami Leszka Blanika, teraz proszę powalcz o złoto.
See you soon. Bój się. I tutaj kończy się nasza wyprawa po przeogromnej szkole Salezjanów oraz opuszczonym klasztorze.
Miejsce przeogromne, przeciekawe i przezadbane. A wy, moi drodzy, pamiętajcie o Instagramie, Facebooku, subskrypcji i naszej książce.
Przede wszystkim. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie. Cześć.